Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w telefonie Xiaomi czternaście włączyć lub zmienić datę naszego telefonu. Także zapraszam do oglądania. Zaczynając, aby włączyć datę bądź ją zmienić, musimy wejść w ustawienia, zejść na sam dół, wejść w ustawienia, dodatkowe ustawienia, wejść w pierwszą opcję, czyli datę i czas. Następnie mamy tutaj, jak widzicie, opcję ustawiaj godzinę automatycznie. Gdy to klikniemy, data od razu się zmieni na tą, którą jest w naszym regionie, bo jak wiecie, nasz telefon ma ustawiony region, więc mamy region od razu do czasu, więc godzina ustawia się automatycznie. Jeśli tego nie chcecie, po prostu włączamy, następnie wchodzimy w godzinę i sobie zmieniamy samoręcznie, na przykład pięćdziesiąt cztery. Kolejną opcją możemy ustawiać strefę czasową automatycznie. Jak widzicie, mamy też miejsce, gdzie to jest. Możemy sobie wybrać, jak widzicie, region. Damy sobie region Gambia. Wychodzimy. Jak widzicie, jak włączymy sobie Gambię, to mamy od razu zmieniony czas. Takim prostym sposobem możecie sprawdzić sobie, jak w danym mieście, w którym mieście, w którym kraju jest czas, jaka jest strefa czasowa i tym sposobem też możecie zmienić datę. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnych poradników. Cześć!